Szczerze polecam profil i wszystkie porady od Tom Gatz, bo są niby proste, normalne, zwykłe rzeczy, ale o tych niestety my mężczyźni zapominamy. Pomogło mi to w relacjach z kobietami, chociaż i samemu ze sobą również mi to pomogło. Poprawiło na pewno i nie tylko z moją dziewczyną, ale też z koleżankami w pracy. Na pewno widzę dużo większe zainteresowanie, lepsze podejście kobiet w stosunku do mnie i lepiej się z tym czuję. Pozdrawiam. Cześć, z tej strony Gaz. Jeśli chciałbyś porozmawiać ze mną osobiście o Twoich relacjach z kobietami, o Twoich problemach, chciałbyś abym ja osobiście doradził Tobie, z czym masz... Mm... No Chciałbyś po prostu, żebym ja osobiście by doradził, jak możesz wyjść, pozbyć się swoich obecnych problemów, to jest taka możliwość. Jest taka możliwość, ponieważ oferuję pierwszą bezpłatną rozmowę jeden na jeden ze mną osobiście. Wystarczy w opisie pod tym wideo kliknąć pierwszy link, aby umówić się na rozmowę. Następnie zostaniesz przekierowany na mój kalendarz. Następnie wybierasz sobie dzień i godzinę, która ci odpowiada z dostępnych w kalendarzu. Następnie będzie ankieta krótka do wypełnienia, abym mógł lepiej przygotować. Się do naszej rozmowy, ponieważ ja się zawsze bardzo przykładam i zawsze się bardzo no, angażuję w to, żebyś z tej pierwszej darmowej rozmowy wyniósł jak najwięcej tylko możesz, a taka ankieta mi w tym pomoże. Dlatego jeśli chciałbyś, tak jak mówię, porozmawiać ze mną, chciałbyś mi opowiedzieć o swoich ruchach. chciałbyś, żebym Ci pomógł podczas takiej pierwszej darmowej rozmowy, to jest taka możliwość. Wystarczy sobie wykliknąć tutaj poniżej w opisie pod tym wideo i się zapisać. Wskrócić Ci jeszcze powiem, jak ta rozmowa będzie przebiegać. Ty na no, wiadomo dzień, godzinę, wypełnisz ankietę, zobaczymy się, poznamy się na kamerce osobiście właśnie przez, no, przez, przez internet, tak, przez komputer, przez telefon. Następnie ja zadam sobie kilkanaście zobacz, to kilkanaście pytań, zobacz tam obecną sytuację, z czym się zmagasz, jakie masz problemy, o co chodzi. Następnie powiem Ci, gdzie popełniasz konkretne błędy, z czym masz aktualnie właśnie takie największe problemy i nad czym według mnie powinieneś popracować, żeby jak najszybciej polepszyć swoje relacje z kobietami, pozbyć się aktualnych problemów i osiągnąć docelowo to, co chcesz. E, tak, więc tak to będzie wyglądać. W następnej części, jeśli będziesz chciał, powiem ci, w jaki sposób mogę tobie pomóc. E, więc, no tak to wygląda. Jeśli byłeś tym zainteresowany, to tak jak mówię. Pierwsza, darmowa, pierwsza rozmowa jest zupełnie bezpłatna, zupełnie za darmo. Jeśli chcesz, to zapraszam do skorzystania, pogadamy osobiście, poznamy się. No i co? Myślę, że będzie fajnie. E, na pewno nie masz nic do stracenia. Zapraszam. Cześć.